Dobra, czekajcie, czekajcie. Okej, mam to. <clears throat> Dobra, dobra, uwaga, jesteście gotowi? <clears throat> Dobra, wbijcie, jak kto może, to niech zasubskrybuje, uwaga. Nagrywajcie, róbcie shota, <laughs> róbcie shota, to duże wyświetlenia będziecie mieć. Nagrywajcie film, uwaga. <clears throat> Uwaga! Jest, jest. <laughs> Ja to widzę. 100 tysięcy! Mamy! Udało nam się! 100 koła! 100 koła! Mamy! Mamy! Wow! Wow! Halina, rób kolację! Przygotuj winko, bo muszę się napić. Wbiliśmy 100 tysięcy w 2 miesiące. Wow! Wow! Jadę do Dubaju. Za te pieniądze, które zarobiłem. Wyjeżdżam! Wyjeżdżam! Jadę odpocząć. <laughs> Jestem tak zestresowany. Tyle lat pracy! 2 lata nagrywania! <laughs> Jak ciężko. Uff. Tak naprawdę to 2 miesiące. Ale i tak było ciężko. I ja nie wiem, no <laughs> nie wiem, no nie wiem, muszę, no nie, no. Nie, no. Nie wiem, dzięki! Dzięki!
You're never gonna make it, you're not good enough.
Make me up, yeah, oh yeah!
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, probable, irresponsible, too many obstacles.
Get it, man, yeah, mam to, oh yeah!
You gotta stop it, yo, you gotta take it slow.
100 koła, yeah!
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
No i kim ty jesteś, kim ty jesteś?
I don't give a damn if you say you disapprove.
No właśnie, oh yeah, mam 100 tysięcy, a ty co masz?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fuck.
Dobra, a teraz moja twarz, uwaga. Teraz cisza. Moja twarz. Teraz będzie cringe. <laughs> To nie wszystko. Bo moja twarz teraz. Czekaj, halo, muzyczka.
Fucking do. 'Cause
Ej, nie to, nie to, nie to. Moja twarz. Boję się tam wejść, boję się tam wejść. Witam cię bardzo serdecznie. O nie, to ja. Boję się tu wejść. Bo jak to włączę, to będzie cringe. Ale zrobię to. Zrobię to dla was. To jestem ja. Uwaga. Witam cię bardzo serdecznie. Ja jestem SmileShow, a to jest filmik Spróbuj się nie przestraszyć. Proroki będą oglądane po północy, o pierwszej godzinie.
No, to nie ten film, czekaj, sorry. Inny film. Czekaj, bo to nie było to.
Witam cię bardzo serdecznie, ja jestem SmileShow, a to jest filmik Spróbuj się nie zaśmiać.
Czekaj. <clears throat> To nie ten film, pomyliłem się. To jest to.
<laughs> Ja jestem Momo. Ja jestem, sorry. SmileShow. A to jest filmik Spróbuj się nie przestraszyć.
Dobra, wystarczy. Dziękuję za uwagę. Dzięki wam za 100 tysięcy. Mam nadzieję, że to ktoś nagrał. Wrzućcie szoty, nagrajcie to, będzie niezła pamiątka. Udało nam się. Dzięki wam serdeczne. Ile w ogóle osób na live'ie? 7000, nice. Dobra. <laughs> Dzięki serdeczne. Fajnie, mam nadzieję, że się fajnie bawiliście przez te 2 miesiące. No dzięki, nie? <laughs> Fajnie się bawiliście. <laughs> Sorry, że tak głośno było. To były emocje, to były emocje. No i co? Niech ktoś to nagra, niech ktoś to nagra i to wstawi na swój kanał. Na pewno skomentuje. Niech jest pamiątka. 100 tysięcy subów. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Ej, może to sam wrzucę na kanał, nie wiem. Dzięki, dzięki. Masz świetny content, <laughs> to nieźle. Uff.
W czwartek, W środę.
Już jestem.
Gratki, gratki, stary.
Dzięki.
Jak moi widzowie się śmialiście na czacie, ciągle było XD, XD, XD.
<laughs> Odwaliłem
Był młody, młody Cybermarian, młody Cybermarian.
<laughs> Młody Cybermarian.
Czekajcie, jeszcze przerzucę wam.
340 subów do 30 koła. Let's